Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Obiecany filmik z rozdaniem, także serdecznie zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was moi kochani bardzo serdecznie. I jeszcze raz gorąco Was wszystkich po kolei ściskam. W dzisiejszym odcinku, tak jak mówi tytuł filmiku, nastąpi małe rozdanie. I tak, zastanawiałam się, czy to ma być jedna nagroda, czy to ma być dwie, ale mniejsze nagrody i stwierdziłam, że jednak zrobię dwie mniejsze. To będą skromne nagrody, ale mam nadzieję i myślę, że Wam się spodobają. Oczywiście będzie coś z maseczki, będzie coś z biżuterii, jak to u mnie na rozdaniach. Jak ktoś u mnie jest na kanale dłuższy czas, to wie, że właśnie maseczki koniecznie muszą być i zazwyczaj coś też z biżuterii. Więc stwierdziłam, że będą dwie nagrody. I za chwilkę Wam oczywiście wszystko pokażę, co wchodzi w skład pierwszej i drugiej nagrody. Ale najpierw powiem Wam w ogóle zasady. Zasady będą banalnie proste, nie wymagające naprawdę jakiegokolwiek trudu i tak dalej. Jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście subskrybować kanał, no bo wiadomo, że jak już mam dawać komuś, to wolę dawać komuś, kto zagląda czasami na ten kanał i subskrybuje, <laughs> mam nadzieję. To raz. A dwa, wystarczy napisać w komentarzu komentarz krótki, biorę udział i wpisać zestaw, który Wam się bardziej spodobał. Czyli biorę udział 1 albo biorę udział 2. Jeżeli chodzi tak o wysyłkę, no to oczywiście na terenie Rzeczpospolitej Polskiej biorę to na siebie, no bo to wiadomo, to ma być rozdanie, a nie wyłapywanie kasy, więc tak, wyślę spokojnie do Was przesyłkę, podacie mi adres, właśnie, podacie mi adres, jeżeli zostaniecie wylosowani, bo będzie w formie losowania. Nie będę sama wybierała, raz tak zrobiłam, że wybierałam sama i to jest mega ciężkie, naprawdę, więc wolę, żeby to się odbyło za pomocą albo losowania ręcznego, albo losowania przez program komputerowy. Jeszcze nie wiem, pewnie będzie to program komputerowy. Oczywiście wszystko będzie na wizji, także nic nie będzie, wiecie, ukartowane czy coś. Wszystko na Waszych oczach będzie się działo. I to będzie polegało na tym, że osoba, która zostanie wylosowana, to w filmiku, w którym będą ogłoszone wyniki, bym bardzo prosiła, żeby wpisać swojego maila i ja na tego maila się odezwę i zapewne poproszę o adres do wysyłki.
I teraz tak, jeżeli wpisujemy biorę udział 1, losujemy, tak, następuje losowanie i powiedzmy dwa razy pod rząd wylosowało mi osobę z tym samym numerem. Chodzi mi o to, że wiecie, jest losowanie i wyskoczyło komentarz Julia coś tam, coś tam, biorę udział 2. To w tym momencie już nagroda numer 2 jest zajęta. I podczas drugiego losowania, czyli drugiego szczęśliwca, jeżeli zostaje wylosowana osoba, która również napisała biorę udział i z dwójką, to niestety nie jest to brane pod uwagę. Będę dotąd robiła, aż będzie wylosowana osoba, która wybrała numer 1 zestaw. Wiecie, o co chodzi, żeby po prostu nie zduplować, bo nie mogę dwóch osób wybrać, które chciały nagrodę numer 2. Więc tak, mam nadzieję, że to w miarę tak przejrzyście powiedziałam. Oczywiście losowanie odbędzie się i to wszystko jeszcze powtórzę w drugim filmiku, w którym odbędzie się losowanie. Teraz myślę, że taka najbardziej oczekiwana część. Mówię, skromne są te <laughs> prezenty, ale mi się podobają. Nie wiem jak Wam, mam nadzieję, że też się spodobają. I zaczniemy od zestawu numer 1. A więc zestaw numer 1 zawiera <laughs> cappuccino, żeby sobie zrobić rano na rozbudzenie. Kolczyki. Kolczyki są piękne, powiem Wam. To są takie... Czekajcie, nie wiem, czy dobrze widać. O, to są takie łosie, renifery, ciężko stwierdzić, ale no tak mi się spodobały. Piękne są. Także to jest druga rzecz. Oczywiście na końcu Wam jeszcze pokażę zestawienie, żebyście mogli sobie dokładnie obejrzeć. Jednorożec kolorowy, też śliczny, naprawdę. Jeżeli ktoś lubi takie <laughs> rzeczy kolorowe, ja jak wiecie bardzo lubię, ja bym to na pewno nosiła. Maseczka w kremie i tutaj w ogóle tego jeszcze nie testowałam, także osoba, która wygra, koniecznie będzie musiała mi dać znać, jak się sprawdziło. Jest to maseczka z Perfekty, rozświetlenie koktajlowa, maska SOS, promienna cera. Złoto 24-karatowe. Także taka maseczka. Nie wiem, czy to wszystko, bo tu słońce się odbija, ale myślę, że widać. Także koniecznie mi dajcie znać, jak ktoś wygra to, jak się sprawdziło. I maseczka taka troszkę szalona, halloweenowa. Także tak. I to jest zestaw numer 1. Natomiast zestaw numer 2 będzie bardzo podobny. Też się składa z biżuterii, też się składa z maseczek. I lecimy. Na początku, tak jak w tamtym zestawie, zaczniemy od cappuccina. Też wanila, też do porannej kawki myślę, że się idealnie sprawdzi. Tu mamy kolczyki już takie bardziej, ten drugi zestaw jest taki bardziej stonowany. Tamten wiecie, była maseczka halloweenowa, był kolorowy jednorożec, a tu już tak bardziej jest, powiedzmy, stonowane. Takie kolczyki też są śliczne, to jest w kolorze rose gold.
Śliczne, bardzo mi się też podobają. Jeżeli chodzi o naszyjnik, z racji, że mówiłam, że jest zestaw bardziej stonowany, to będzie taki naszyjnik z nieskończonością, z napisem Love. Też piękny. Także tak. Jeżeli chodzi o maseczkę w kremie, też nowość i też koniecznie osoba, która wygra, musi mi dać znać, bo też jeszcze tego nie testowałam. Jest to maseczka z AA Vegan i to jest maseczka zabieg w dwóch etapach. Pierwszy to jest maska peelingująca, oczyszczająca, natomiast drugie to jest maska nawilżająca, regenerująca. Tutaj mamy aktywny węgiel, kwas azelainowy, witamina E, przepraszam, i mocznik. Także tak wygląda. Dwa etapy tu mamy. Czekajcie, o, dobre światło. Także o tej maseczki też jestem bardzo ciekawa, naprawdę. Ja w sumie wzięłam dla Was coś, co sama bym chętnie stestowała, ale chętnie poczekam, aż Wy stestujecie i mi dacie znać. I dwie maseczki, którą już jedną testowałam, są to maseczki w płachcie. I ja wybrałam tutaj oczyszczającą i nawilżającą. Ja już miałam nawilżającą, naprawdę bardzo fajne. Są to maseczki w płachcie, czyli takie, które ja najbardziej lubię. Widać, widać. I tak jak mówię, tutaj jest oczyszczająca, tu jest nawilżająca. O, z firmy Niqui. Tak się chyba czyta, mam nadzieję. No i co? No i koniecznie subskrybujcie, piszcie, który zestaw Wam się podoba. I tak, konkurs trwa od dnia dzisiejszego, czyli dzisiaj mamy 9 maj. 9 maj, czyli od momentu ukazania się tego filmu do, załóżmy, zróbmy sobota następna. To jest, już Wam mówię, który, bo nie chcę Was też w błąd wprowadzić, ja sobie tutaj sprawdzę na telefonie. Dzisiaj mamy 9, a w sobotę jest 18. No i fajnie. 9 dni konkurs będzie trwał. Myślę, że tak w miarę okej, niecałe półtora tygodnia. Także 18 w sobotę do godziny 12 na pewno podam wyniki, oczekujcie. I co? I serdecznie zachęcam Was do zabawy. Koniecznie piszcie, który zestaw Wam się bardziej spodobał. Ja za chwilkę Wam jeszcze taki rzut zrobię na te dwa zestawy. Wiem, że prezenty są skromne, ale kurczę, mogłabym połączyć to i zrobić jeden większy, ale wolę dać po prostu możliwość wygrania dwóm osobom. Wiecie, o co chodzi. Tak mi się wydaje, że po prostu większa szansa, że akurat może Ty wygrasz, mam nadzieję. Trzymam bardzo kciuki za Was, naprawdę chętnie bym zrobiła 50 takich wygranych, ale niestety <laughs> fundusze na to nie pozwalają. Jeszcze raz Was gorąco zachęcam do wzięcia udziału oczywiście, zachęcam Was do subskrypcji i co? I chyba tyle. Chyba najważniejsze rzeczy powiedziałam, w razie czego piszcie, komentujcie, ja tam, jak macie jakieś pytania, to na pewno odpowiem. Od 9 maja do 18 maja, w sobotę do godziny 12 podaję wyniki w formie losowania.
Musisz subskrybować kanał i musisz napisać, który zestaw Ci się podoba. Tyle. Koniec. Dobra. Koniec gadania. Pa, trzymajcie się. <laughs> Powodzenia!